Wyrzuciłem rodziców z domu, w którym mieszkali od 20 lat, a sąsiedzi nazywają mnie teraz potworem, nie znając całej prawdy. Wszystko zaczęło się dekadę temu. Mój ojciec, typowy biznesmen, narobił gigantycznych długów. Żeby uciec przed komornikiem, rodzice błagali mnie, naiwnego 18-letniego, żebym przyjął od nich darowiznę domu. To tylko formalność, synku, chronimy majątek rodziny, mówili. Zgodziłem się, żeby ich ratować. Przez lata ojciec wyszedł na prostą, ale układ pozostał. Oni rządzili, ja płaciłem podatki, media i remonty, będąc traktowanym jak lokator gorszego sortu. Ciesz się, że masz dach nad głową. Słyszałem, gdy prosiłem o ciszę w nocy, bo rano szedłem do pracy. Punktem zwrotnym był zeszły tydzień. Przyprowadziłem moją narzeczoną Kasię. Spodziewamy się dziecka i chcieliśmy zaadaptować puste piętro. Matka wpadła w szał. Zwyzywała Kasię, wyrzuciła jej walizkę na deszcz i krzyczała: w moim domu nie będzie obcych bab, wynoście się stąd. Ojciec stanął za nią murem. Słyszałeś matkę, to nasz dom, my tu rządzimy, jak ci się nie podoba, to droga wolna. Wtedy coś we mnie pękło. Spokojnie wyjąłem telefon i otworzyłem elektroniczny odpis z księgi wieczystej. Myliście się, powiedziałem. To był wasz dom 10 lat temu. Od dekady jesteście tu gośćmi na mojej łasce. Wyśmiali mnie, twierdząc, że papier to tylko papier. Myli się. Następnego dnia rano wręczyłem im notarialne wypowiedzenie umowy użyczenia lokalu z żądaniem opuszczenia nieruchomości. Nie wierzyli, dopóki nie zmieniłem zamków pod ich nieobecność, wystawiając ich rzeczy do garażu. Teraz dzwonią z płaczem, że są bezdomni, ale ja w końcu urządzam pokój dla mojego syna w spokoju, bez toksycznych ludzi za ścianą.